Dzień dobry wieczór. Mamy w zasadzie wtorek, siedemnastego września, jeżeli dobrze pamiętam. Ale w związku z tym, że jutro jest osiemnastego września, jutro jedziemy do Warszawy, bo zaczynam robić sleeve'a. Czyli jakby ktoś nie wiedział, to tatuaż na całej ręce. Taki jest plan, takie było marzenie od zawsze. Zaczynamy się dziarać. Skończymy pewnie yy, pokrywając całe ciało, ale to już za czasów, gdy nogi me na scenie stawać nie będą. A póki co robimy tyle, ile zezwala nam panel sędziowski, że tak powiem. W związku z tym, że jutro wyjeżdżam, to pewnie nic nie nagram, bo nie będzie mnie cały dzień. Przynajmniej całą dniową sesję mam zabukowaną, więc będzie mi ekstremalnie ciężko coś nagrać. Oczywiście z telefonu jakieś przebitki Wam zrobię i tak dalej, ale pewnie szału nie będzie. Ale pokażę Wam, jak się przygotowałem na wyjazd, bo mimo tego, że wyjeżdżam, mimo tego, że nie będzie mnie cały dzień, no to oczywiście żarcie swoje trzeba mieć. Zatem ja przygotowałem się w taki sposób. Czyli mam zrobione sześć posiłków, tutaj jest śniadanie, które jest podpisane, tutaj jest kolacja i cztery posiłki w ciągu dnia, czyli dwieście pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka, dwieście gramów warzyw i po pięć gramów tłuszczy na posiłek. Tutaj jest kolejno osiemdziesiąt węgli, pięć tłuszczy, pięćdziesiąt białka i sto gramów węgli, pięć tłuszczy i pięćdziesiąt białka. I tak to wygląda. Tu są dwie owsianki, tu są piersi z kurczaka, jak mówiłem. W zasadzie nic fancy więcej nie ma. Więc tak to generalnie wygląda. Jeżeli chodzi o check-in poranny, to wrzucam Wam, jak to wyglądało tutaj. Wagę napiszę Wam oczywiście na zdjęciu, no bo w związku z tym, że nie jestem w stanie teraz powiedzieć, jaka będzie waga, to nie za bardzo jestem w stanie Wam teraz powiedzieć, jaka będzie waga, co jest dosyć logiczne. Ale dzisiaj na przykład rano wstałem, ważąc sto czternaście dziewięć, więc ta waga się dość mocno utrzymuje. Ona oczywiście po dniach nietreningowych spada, bo po dniu nietreningowym ostatnio miałem sto trzynaście chyba cztery i to była moja najniższa waga. Zresztą jest to udokumentowane na vlogu, więc myślę, że ci, co obserwują, to widzieli. No i co generalnie mogę powiedzieć więcej? Ja jestem mega zadowolony z tego, jak to wszystko idzie, bo na razie pełność utrzymuje się cały czas bardzo, bardzo mocno. Podejrzewam, że Luki już jakieś mocniejsze zmiany pewnie wprowadzi, ale jak tylko dowiem się po jutrzejszym raporcie, to Wam to wszystko oczywiście zupdate'uję. A po czym się spodziewam? No po tym, że generalnie zostało nam od tego momentu osiem i pół tygodnia. Ja wiem, że odcinek nazywa się dziewięć i pół weeks out, ale ja generalnie raportuję w środku tygodnia, a zawody, jak wszyscy dobrze wiemy albo i nie wiemy, zazwyczaj są w weekendy, więc według moich y, niezwykle analitycznych i dociekliwych y, obliczeń wynikło, że jest to jakieś osiem i pół tygodnia. Zatem na osiem i pół tygodnia Forma jest przyzwoita, ale wiadomo, że może być zawsze lepiej. No i w kierunku oczywiście formy optymalnej trzeba cały czas zmierzać, zatem myślę, że już jakieś tam mniejsze lub większe zmiany zostaną wprowadzone. Tak przynajmniej zakładam. Zobaczymy, jak to wyglądać będzie. Na ten moment mam czterysta czterdzieści gramów węglowodanów w dzień treningowy. W dzień wysoki jest to siedemset gramów węglowodanów, z tego co pamiętam, i w dzień niski sto osiemdziesiąt gramów węglowodanów, czyli tego jedzenia jest naprawdę sporo. Tłuszczy nawet nie wymieniam, bo są tam znikome ilości. W zasadzie oprócz dni tre-, nietreningowych, gdzie mam czterdzieści gramów tłuszczy, to mam albo dziesięć gramów, albo dwadzieścia na cały dzień. Oczywiście ja tłuszcze liczę tylko i wyłącznie z tłuszczy dodanych, czyli takich, które dodaję z zewnątrz, nie liczę tego z jakichś tam z mięs i tak dalej. Trzeba pamiętać jeszcze, że dodaję dziesięć gramów oleju rybiego, czyli omegi trzy, zatem to też warto jest tłuszcze podliczyć, więc jakby ktoś tak był bardzo dociekliwy i wpisał to gdzieś w aplikację, to pewnie tych tłuszczy wyjdzie około sześćdziesiąt siedemdziesiąt w ciągu dnia. Yy, no i tak to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać pewnie gdzieś tam w następnym filmie, czy znaczy w następnym ujęciu Wam już będę w stanie powiedzieć troszeczkę więcej. A na ten moment powolutku się wyłączam, bo przygotowałem sobie już tutaj torbę, żeby się spakować na jutro i niczego nie zapomnieć, bo muszę wstać jutro przed godziną czwartą trzydzieści, żeby na godzinę piątą trzydzieści już być w pociągu. Więc tak to wygląda niestety, ale no co zrobić? Życie. Statystyki podpowiadają mi, że duża część osób oglądających ten kanał wciąż go nie subskrybuje. Dlatego jeżeli należysz do tego grona, zasubskrybuj już teraz oraz wpadaj na naszego Discorda. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam Cię również do wspierania ruchu Zapierdalać Trzeba poprzez zakupywanie merchu oraz szerowanie, udostępnianie i lajkowanie. Wielkie dzięki i wracamy do materiału. Dobra, dzień dobry. Witam Was w niecodziennej scenerii. Jesteśmy na dworcu P K P, dworcu pociągów w Tarnowie. Piękny dworzec. Jak ktoś nie był, to polecam. Jedziemy najpierw do Krakowa. W Krakowie mamy przesiadkę na Warszawę, ponieważ bezpośredniego pociągu do Warszawy niestety o tej godzinie nie było. No i tak to wygląda. Na rano waga sto czternaście przecinek trzy, czyli w zasadzie dość wysoko, ale też wstałem, bo słabo spałem, dość spuchnięty. Więc myślę, że waga jest tak naprawdę niższa niż z poprzedniego raportu, ale nie ma to większego znaczenia. Forma wygląda całkiem ok, więc ja jestem tutaj zadowolony przede wszystkim z tego. No i cóż mogę powiedzieć więcej? W zasadzie to nie ma co za bardzo chyba się rozwodzić, bo tak naprawdę raport już został wysłany, więc Luki zdecyduje, co robimy dalej, a ja Was będę informował na bieżąco, jak to wygląda i jak to się prezentuje. Tymczasem zakładam bluzę, bo jest tu cholernie zimno i słyszymy się jakoś później. Dobrze, dzień dobry YouTube. Mamy dzień kolejny. Wybaczcie, wczoraj już nie za bardzo miałem jak nagrywać, w sensie długo nam zeszło, wyszedłem ze studia prawie o godzinie dwudziestej, leciałem szybko na pociąg, żeby się wyrobić. Później wiadomo jak to w pociągu. Jeszcze miałem, byłem w Intercity z Warszawy, gdzie było super, uber mało miejsca, pani koło mnie była raczej duża, więc możecie się domyśleć, że we dwoje nie mieliśmy za dużo miejsca na tym siedzeniu, więc tym bardziej, o, tak sobie zrobiłem, więc tym bardziej nie chciałem y, jakoś tam mocno przyatakowywać kamerą czy coś, no bo wiadomo, nie każdy też lubi. No i tak to wyszło, że generalnie się zeszło aż do dzisiaj. Mamy dzisiaj czwartek, jest to chyba dziewiętnastego września. Waga na rano była ekstremalnie niska, bo miałem sto chyba dwanaście jeden czy coś takiego, czyli w ogóle rekord mój redukcyjny, ale wczoraj przyznam się, że wypiłem bardzo, bardzo mało wody i dodatkowo kwestia taka, że późno bardzo wróciłem, troszkę też więcej pospałem dzisiaj z rana i no i generalnie zapomniałem przybić hormonu na noc, <laughs> więc myślę, że to wszystko wpłynęło na tą wagę niską. Ale generalnie no nic, dzisiaj robimy rest day, jutro już trenuję normalnie, myślę, bo nie będzie żadnego problemu. Natomiast dzisiaj sobie dam jeszcze na wstrzymanie, bo trochę nad tym pracowaliśmy, no byłem tam dziesięć godzin, więc to trochę ta skóra zmęczona, ale, ale nic, jem swoje śniadanko, czyli klasycznie bajgiel, białka jaj w postaci omletu i klej ryżowy z owocami. Zmiany takie, że w dzień wysoki, znaczy w dzień wysoki, dzień wysoki całkowicie wypada z planu, już teraz nie będzie dni wysokich, będą one jedynie wtedy, kiedy Luki zdecyduje, że jestem płaski i że taki dzień potrzebuję. W dzień treningowy uciekło czterdzieści gramów węglowodanów, zatem makroskładniki na dzień treningowy wynoszą trzysta gramów białka, czterysta gramów węglowodanów i piętnaście gramów tłuszczy. Dzień niski pozostaje na minus dziesięć gramów tłuszczy, czyli jest trzysta gramów białka, sto osiemdziesiąt gramów węglowodanów, trzydzieści gramów tłuszczy. No i to na zasadzie tyle. sześć razy pięćdziesiąt minut cardio I tutaj tylko pięć minut w sumie podniesione. Troszkę spalacze są wyżej. Dokładnie wszystko się możecie dowiedzieć, co i jak u mnie na, na Discordzie, a w zasadzie u nas na Discordzie, bo Discord już hula naprawdę bardzo, bardzo fajnie, zrobiła się tam bardzo fajna komitywa, więc jak ktoś chciałby wpaść, to serdecznie zapraszam. Link znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Ja póki to jest jeszcze ciepłe, zasiadam i zjadam, a my się słyszymy później. Dzień dobry. Co prawda mamy kolejny dzień. Wczoraj już e, <clears throat> nic nie nagrywałem. Miałem przyjemność zrobić podcast zarówno z Maćkiem Nabagłą, jak i jego trenerem Hubertem Kulczyńskim. Miałem przyjemność wczoraj zrobić też podcast z Nathanem Stylesem, także możecie się tych dwóch podcastów spodziewać już niebawem. Mam zaplanowany trzeci podcast, nie będę na razie się pucował z kim dokładnie, ale generalnie jestem mega zajarany również. Także to jest w kwestii mojej wczorajszej absencji. Nagrałem Wam, wrzucę Wam teraz przebitkę, specjalnie przebitkę właśnie ostatniego posiłku, bo plan był taki, żeby Wam dograć takie podsumowanie wczorajszego dnia, bo wczorajszy dzień był naprawdę super. Właśnie pod względem tego, że udało się te dwa bardzo fajne według mnie podcasty nagrać. A często się tak dzieje, że umawiam się z kimś, wiecie, jestem już zajarany, wszystko jest generalnie niby dograne i wychodzi nagle tak, zwłaszcza ci zagraniczni goście tak mają często w swojej naturze odwoływać na ostatnią chwilę, więc no to jest taka rzecz, że ja zazwyczaj zakładam, że staram się nie pucować za bardzo z tym, że będę z kimś nagrywał, bo zazwyczaj staram się zakładać, że to prawdopodobnie się nie uda, że prawdopodobnie ktoś mi odwoła, ale wczoraj to nie był case, mimo tego, że z Nathanem się umawialiśmy chyba trzy razy albo cztery razy. Oczywiście to wszystko tam było na zasadzie takiej, że on też miał wtedy zawody jeszcze, więc to jest totalnie zrozumiałe, nie? Jakby ktoś raczej nie będzie przedkładał podcastu z jakimś typem z Polski yy, na swój start. Natomiast yy, później po starcie też miał swoje zobowiązania odnośnie pracy, odnośnie życia, więc jakby to się zeszło nam trochę, żeby się umówić, ale udało się wczoraj, wszystko jest elegancko nagrane, więc mam nadzieję, że Wam się będzie to podobać i że Wam siądzie fajnie podcast. Mi się z Nathanem, powiem wam szczerze, gadało, no zajebiście, więc, więc naprawdę stąd jestem taki podjarany. I dlatego też chciałem Wam właśnie wczoraj to podsumowanie zrobić, bo, bo wyszło naprawdę fajnie, mam wrażenie, mam wrażenie takie przynajmniej, chociaż może po raz pierwszy mam wrażenie, że wyszło fajnie, to po raz pierwszy nie wyjdzie fajnie. To też jest taka opcja. Wczoraj robiłem rest day, przedwczoraj robiłem rest day, dzisiaj już zrobię normalnie bareczki. Yy, zrobię sobie yy, no normalny trening, nie? Jakby, więc, więc to jest spoko. Jutro normalnie wchodzą nogi, w niedzielę normalnie wchodzą, wchodzi klatka i w poniedziałek znowu jadę na dziarę. Yy, zatem w poniedziałek będzie rest, we wtorek będzie prawdopodobnie rest, chyba że dam radę ogarnąć temat, to, to nie będzie, w zależności też od tego, jakie miejsce będę robił.
I, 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 i co jeszcze? No i później w środę jadę znowu na dziarę, znowu do kogo innego, więc, więc, więc znowu mi się zrobi z tego rest day. No a później się już robią, będziemy bardzo blisko zawodów, więc też będzie trochę zawile, ale może to i dobrze, może sobie po prostu odpocznę i będę miał jeszcze większy ogień do zapierdalania. Waga sto dwanaście cztery na rano, ale powiem Wam, że to, co się forma kosmicznie poprawiła w przeciągu ostatnich trzech dni, to ja nie rozumiem dlaczego, ale no prążki mam już na wewnętrznej części uda, więc jest naprawdę <laughs> grubo, nie? Nie tylko zewnętrzna, ale i wewnętrzna się prążkuje. Jestem mega zadowolony z tego, jak to naprawdę przebiega. Eee, tak jak mówię, no ja się wagą jakoś super nie sugeruję, nie? Bo jak mi zejdzie nawet poniżej stówki, mimo tego, że chciałbym bardzo ledwo się zmieścić w to sto dwa, w ogóle to najbardziej bym chciał wyjść w ciężkiej, to w ogóle na to nie patrzę tak naprawdę, bo, bo jestem mega zadowolony z tego, jak to wygląda. Widzę teraz po raz pierwszy w życiu po sobie samym, że mm, no zaczyna to wyglądać w taki sposób, że, że się czuję w miarę jak zawodnik, nie? <laughs> A nie jak, jak jakiś, jakiś oszust, co się gdzieś pojawił na, na backstage'u, nie? Więc to jest bardzo, bardzo duży plus dla mnie. No i w ogóle jestem zajarany tematem ostatnio yy, tego prepa, bo powiem Wam szczerze, że to będzie mój pierwszy start zagraniczny. Jaram się tym bardzo, bardzo mocno. Teraz Sylwia ma jeszcze sezon zaczyna, więc w ogóle mnie nakręca to jeszcze, że wiecie, ona jest powoli się tam już yy, yy, taki prep mind się jej, jej załącza i mi się to udziela. Więc no, tak to wygląda. Kończy mi się bateria, widzę, więc kończę moje pierdzielenie. Zabieram się za tą kawkę, zabieram się za robienie śniadanka i się słyszymy, jak wymienię baterię, albo jakoś później, to się jeszcze okaże. Zobaczymy no generalnie. Dobrze, pomyślałem sobie, że równie dobrze mógłbym dzisiaj nagrać Wam dzień jedzenia, więc dlaczego nie? No i nagrywamy dzień jedzenia. Jest tutaj oczywiście dwieście mililitrów białek jaj, sto gramów cukinii, jeden plaster sera proteinowego. Tutaj jest jedno jajko, jeden bajgiel, jeden plaster sera proteinowego. Tutaj jest pięćdziesiąt gramów klejku ryżowego i trzysta gramów owoców leśnych plus trzydzieści gramów izolatu. Łącznie sto pięćdziesiąt gramów białka, sto gramów węglowodanów i pięć gramów tłuszczy. pięć gramów tłuszczy zostało obcięte na ten tydzień, więc tak wygląda posiłek numer jeden. Standardowo dla mnie, ale ktoś tam pisał, żeby nagrać dzień jedzenia, no to będzie dzisiaj dzień jedzenia. Jak full day of eating, to full day of eating. Posiłek numer dwa. Mamy tutaj dwieście gramów cukinii, dwieście pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka i to jest wszystko. Nie dodaję ketchupu do tego posiłku, jak i do reszty. Ogólnie żadnych sosów już teraz nie dodaję do tych posiłków, dlatego że smakuje mi z samą solą, a wolę zostawić sobie większej ilości sosu po prostu na te najpyszniejsze rzeczy, czyli na jakieś bajgle, czy na wieczorny i poranny omlet. Po prostu, tak wolę.
Dzień dobry, dzień dobry. Jeszcze raz ja. <laughs> Słuchajcie, posiłek przedtreningowy. Mamy tutaj sto gramów kleiku ryżowego, sto gramów banana, trzydzieści gramów miodu, dziesięć gramów gorzkiej czekolady i dziesięć gramów masła makadamia. Tak to wygląda. Do tego dwa gramy soli, oczywiście czterysta miligramów L-karnityny iniekcyjnej, dziesięć jednostek hormonu wzrostu i to w zasadzie tyle. Tak wygląda ten posiłek. Po tym posiłku lecę robić bareczki i zdecydowałem, że prawdopodobnie robię jednak chyba barki, plecy, klatkę. Później zrobię rest i zrobię nogi, bo po dziarze mogę robić nogi spokojnie, a góry niekoniecznie będę w stanie ruszyć, więc tak będzie chyba najlepiej w związku z nadchodzącym przyszłym tygodniem. Ale jeszcze będę wam dawał znać. Póki co zasiadam i zjadam. Dobrze, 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 dobrze. Jesteśmy po treningu. Mam tutaj siedemdziesiąt pięć gramów kleiku ryżowego, zrobiony na siedemset mililitrów wody. To już taka większa objętość. dziesięć gramów błonnika, trzysta gramów owoców leśnych, czterdzieści gramów izolatu białka, sto gramów piersi z kurczaka, jeden bajgiel i pomidor. I to tak naprawdę tyle. Yy, no, obcięte troszkę węgle. Mam tutaj sto dwadzieścia gramów węgli zamiast stu czterdziestu, więc już na dwa bajgle nie mogę sobie pozwolić. Zatem jest dwadzieścia pięć gramów więcej po prostu kleiku ryżowego niż było poprzednio, ale posiłek strukturalnie został dokładnie tak samo. Troszkę objętość podbiłem, żeby po prostu się najeść. <laughs> No widzicie, że ta miseczka i tak jest niewielka tak naprawdę, bo kto kupuje te bajgle, to wie, jakiej wielkości są bajgle, a jakiej wielkości jest miseczka. Także lipy nie ma, ale trochę zawsze więcej się zje i poczuje, że niby coś tam się zjadło. Także tak to wygląda. Wybieram się za jedzenie i słyszymy się w kolejnym posiłku. Pewnie Was nie zaskoczę, ale jest tutaj fenomenalne danie. Jedno z lepszych, jakie można chyba znaleźć w repertuarze kulturystycznym, czyli warzywa z mięsem. Ponownie dwieście gramów cukinii i dwieście pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka. Nie ma tutaj żadnych sosów, ani żadnych tłuszczy, tylko samo mięsko. Także tyle. Dobra, kończymy dzień. Ostatni posiłek, dwieście mililitrów białek jaj, warzywka, dokładnie zielona fasolka, jeden plaster sera proteinowego. Tutaj jest pięćdziesiąt gramów płatków owsianych i trzydzieści gramów izolatu białka. To jest tyle, słuchajcie, na koniec dnia, czyli mamy tutaj pięćdziesiąt gramów białka i czterdzieści gramów węglowodanów i to w zasadzie tyle. Także jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to tak to wygląda. Tak wygląda mój typowy dzień treningowy, aktualnie przynajmniej. Jest czterysta gramów węglowodanów, trzysta gramów białka i piętnaście gramów tłuszczy. Tak, dobrze, piętnaście gramów tłuszczy. Przypominam tylko, jeżeli ktoś jest tutaj nowy na kanale, że ja liczę oczywiście produktowo, zatem gdybyście wpisali wszystko, co dzisiaj zjadłem w aplikację, prawdopodobnie liczby byłyby zdecydowanie inne. Natomiast no, tak to wygląda na ten moment i myślę, że nagram Wam jeszcze pewnie kiedyś dzień nietreningowy, ponieważ ja stosuję dosyć dużą rotację między dniami treningowymi a nietreningowymi. Część osób jest ciekawa, jak to generalnie powinno wyglądać, więc Więc myślę, że kiedyś Wam to nagram. Tymczasem zbieram się spać i widzimy się prawdopodobnie jutro. Dzień dobry, witam Was z dnia kolejnego. Mamy dzisiaj sobotę. Normalnie oznaczałoby to dla mnie dzień nóg. Czekajcie, bo muszę Was oddalić. Dzień nóg, ale w związku z tym, o czym gadaliśmy wczoraj, albo przedwczoraj, albo przedprzedwczoraj, już nawet nie wiem, zlewają mi się trochę te dni. Mm, to robimy plecy. Jutro robię klatkę, w poniedziałek robię rest i we wtorek robię dopiero nogi. Tym oto rozłożeniem będę w stanie zrobić normalnie nogi w, w okresie dwóch tygodni tyle razy, ile trzeba, więc to jest plan mój, żeby tak to ugryźć. Dzisiaj na rano wagi co prawda nie sprawdzałem, ale yy, cały czas wygląda to, że się wszystko poprawia. Zresztą yy, troszkę, troszkę docisnęliśmy, o czym Wam mówiłem wcześniej, więc myślę, że ten tydzień przyniesie pewnie największe zmiany względem tygodnia do tygodnia ze wszystkich zmian, jakie, jakie były. No pewnie ten przyszły jeszcze większe, bo trochę dużo mi wyjdzie chyba rest day więcej niż bym chciał, bo normalnie robię pięć razy w tygodniu trening, a w, na przyszłym tygodniu dam radę zrobić tylko, czekajcie, muszę to obliczyć, raz, trzy razy trening prawdopodobnie, jeżeli się uda. Tak mi się wydaje, może nie, cztery nie dam rady, bo są zawody w weekend. No, więc myślę, że chyba trzy razy dam radę tylko zrobić trening, co oznacza, że będę miał cztery dni nietreningowe, co oznacza, że pewnie waga spadnie bardzo mocno, ale no to wiadomo, no to jest kwestia bardziej pełności nabicia, więc tutaj się tym jakoś zupełnie bardzo nie przejmuję. Właśnie tutaj sobie wyłączam, ponieważ zrenderował się podcast, który nagrywałem ostatnio, więc będziecie mieli już kolejną rzecz na, na kanale, a tymczasem odpalam sobie e, oczywiście Nick Strength and Power, e, bo codziennie z rana lubię sobie nowości i nowinki kulturystyczne oglądać. Siadam do swojego śniadanka, a my się słyszymy jakoś później, może w posiłku przedtreningowym.
Dobra, dzień dobry. Ja jestem po treningu, mam nadzieję, że mnie słychać. Bo mam słuchawki w uszach i w sumie nie wiem, czy działa mikrofon z nich. Generalnie dzisiaj trening bardzo spoko. Jestem mega zadowolony. Cieszę się, że zrobiłem te plecy. Jutro robimy klatkę. Taki little confession. Mam nadzieję, że Luki mnie za to nie zabije, ale uświadomiłem sobie, że w związku z tym, że będę musiał w poniedziałek wyjechać super wcześnie, bo pociąg jak zwykle mam przed godziną piątą bodajże, czy jakoś tak. Więc super wcześnie będę musiał wyjechać i nie dam rady zrobić cardio i to samo mnie czeka w środę. To postanowiłem, że dzisiaj zrobię te dwadzieścia pięć minut i jutro zrobię dwadzieścia pięć minut, tak żeby zgadzało się ilość przez te siedem dni cardio. To Ja mówię, mam nadzieję, że Luki, jak to oglądasz, mnie nie zabijesz, ale, ale no muszę to zrobić, żeby mieć spokojną głowę, że wyrobiłem tą ilość cardio. A y, także dzisiaj pięćdziesiąt z rana, dwadzieścia pięć po treningu, jutro pięćdziesiąt z rana, dwadzieścia pięć po treningu, ale za to czeka mnie później tyle odpoczywania, że myślę, że muszę sobie na ten odpoczynek zasłużyć. Trening naprawdę, tak jak mówiłem, bardzo dobry dzisiaj. W ogóle, co mi teraz siła rośnie, to jest niesamowite i o tym chyba chciałem z wami porozmawiać najbardziej, bo zawsze mnie zaskakuje, jak ludzie na redukcji, to najczęściej wiecie, ktoś wchodzi na redukcję, jest na tej redukcji, nie wiem, dwa tygodnie, trzy i jest w raporcie, że spada mu siła, że już jest ciężko na treningu, żeby dokładać i tak dalej. W dziewięćdziesięciu procent przypadkach myślę, że jest to kwestia bardzo mentalna. To znaczy sama świadomość faktu, że macie mniej jedzenia, mniej kalorii, mniej prądu, zmusza was do tego, czy zmusza, podświadomie wam yy, daje taki sygnał, że automatycznie musi być mniej mocy na treningu. Nieco inna jest prawda, w związku z tym, że jesteście mniej objedzeni, w związku z tym, że znacznie macie po, po, prawdopodobnie mniej stanów zapalnych, znacznie yy, szybciej to wszystko się trawi, utylizuje, że tak powiem, znacznie lepsza jest absorpcja tych makro, mikroelementów, więc najczęściej jest tak, że jak ktoś faktycznie się nie opierdala, to przez te pierwsze okresy yy, redukcji jest w stanie jeszcze naprawdę bardzo dobrze dokładać. I tak jest też ze mną. Ja jestem sporo siedem i pół tygodnia do zawodów, ale yy, no nadal mam wysoko kalorie, no bo jakby mam czterysta gramów węgli, więc jedzenia jest dużo. Cardio jest może nie mało, ale też nie jakoś super dużo. Jest pięćdziesiąt minut dziennie, trzy razy w tygodniu. Kroków jest bardzo mało, bo siedem, siedem do ośmiu tysięcy dziennie, więc nie, sześć do siedmiu tysięcy dziennie nawet. Ja i tak robię siedem zawsze, więc generalnie nie jest to jakiś, jakaś kosmiczna ilość i naprawdę czuję się super. Więc tutaj myślę, że jak ktoś ogarnia temat yy, odpoczynku, ogarnia temat spania prawidłowego, żarcia prawidłowego, nie je gówna, to nie powinien mieć żadnego problemu z progresją. Także tak, lecę po białko jaj i słyszymy się jakoś później.
Dzień dobry, witam Was kolejnego dnia. Mamy niedzielę. Jest dzisiaj, nie mam pojęcia jaka data. Nieważne, zapiszę Wam gdzieś tam. No i co, witam Was w swoim śniadanku. Tutaj jeżeli chodzi o śniadanko, to jest klasycznie, czyli jest chleb ryżowy, bajgiel, no i mój klasyczny omlet z białych jaj. I tak to generalnie wygląda. Dzisiaj normalnie, jak w planie, robię klatkę, a jutro normalnie jak w planie robię rest day, więc tak to wypada. Zabieram się za jedzenie i się słyszymy później. Dobra, witam Was w posiłku przed, potreningowym w zasadzie, <laughs> nie przedtreningowym, czyli bajgiel, sto gramów kury, czterdzieści izolatu, siedemdziesiąt pięć yy,
Kleiku ryżowego i trzysta owoców, sto dwadzieścia węgli, pięćdziesiąt białka, zero tłuszczy. Zabieram się za jedzenie i się słyszymy później. Dobrze, słuchajcie, będziemy kończyć vloga na dzisiaj. Pokażę Wam oczywiście, zaczynaliśmy na dworcu i mógłbym skończyć na dworcu, ale chcę Wam to w miarę szybko dostarczyć, zatem kończymy już dzisiaj i zaczynam montowanko. Mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt kury, dwieście cukinii i dziesięć gramów masła makadamia w tych dwóch posiłkach. W tych dwóch posiłkach jest dokładnie to samo, a tutaj jest moja kolacja, czyli siedemdziesiąt pięć gramów płatków owsianych, sto gramów banana i sześćdziesiąt gramów izolatu, które jest tam w worku razem z dziesięcioma gramami czekolady. I to jest całe moje posiłki na jutro, bo tak jak już wiecie, jadę jutro do Warszawy znowu się dziarać, więc e, tak to wygląda. E, a rano sobie zdążę zjeść śniadanko, bo jednak mam pociąg o godzinie siódmej trzynaście bezpośredni do Warszawy, także jest elegancko. Jak ktoś dotarł do tego momentu, zachęcam oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępnienia, lajkowania i szerowania kanału dalej. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.